Siemano, prosto z Manchesteru. Aż niebo płacze nad tym, jak prezentuje się Manchester United. A tak szczerze, to na to spotkanie trzeba spojrzeć sobie wielowątkowo z różnych perspektyw. No i ja przedstawię wam tutaj moją perspektywę na ten mecz. Zapraszam na odcinek. Manchester United nie daje rady Arsenalowi na Old Trafford. Niestety przegrywamy jeden do zera. Stety, niestety. Niestety wiadomo, bo dzisiaj Arsenal na pewno był do pokonania. Oni zagrali tak dosyć mocno asekuracyjnie na wynik, żeby spróbować dowieść to jeden zero, które udało im się w dosyć łatwy sposób, powiedzmy sobie, osiągnąć. Natomiast stety, ja po prostu bardzo nie chcę, żeby Manchester City zdobył tytuł. Myślę, że większość fanów Manchester United powinna być za tym, żeby to Arsenal sięgnął po to trofeum, no a nie City po raz czwarty z rzędu. Po prostu to się nie może zdarzyć, więc z tego powodu ja nie jestem taki do końca smutny tą porażką. Jestem lekko rozczarowany postawą co po niektórych piłkarzy, bo ogólnie jako drużyna ja nie będę mówił, że zagraliśmy dobry mecz, no bo to ciężko stwierdzić, że to był dobry mecz w naszym wykonaniu. Natomiast umówmy się, widzieliśmy gorsze w tym sezonie. Na pewno trzeba tutaj odnotować, że jest to czternasta porażka w Premier League. No wygląda to bardzo źle, wygląda to bardzo źle. Zostały nam jeszcze dwa mecze, Newcastle, Brighton na koniec. Możemy osiągnąć nawet szesnaście porażek. Będzie to wynik dokładnie taki jak z osiemdziesiątego, z sezonu osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Wtedy też mieliśmy szesnaście porażek, no. W Premier League się to po prostu jeszcze nie zdarzyło. Naprawdę pod tym względem ten sezon jest absolutnie fatalny, fatalny. No ale już przechodząc do meczu, wróćmy do tego, co jest jakby najważniejsze. Ja jak zobaczyłem skład, no to sobie pomyślałem, ja pierdzielę. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem to, do czego doszedł Manchester United, jeżeli chodzi o personalia, bo na jednej z grup ktoś tam napisał, że może z pięciu jest tutaj do grania, reszta nadaje się do wywalenia. Ja to skomentowałem, że pięciu to chyba jak dorzucimy kogoś z Arsenalu, bo naprawdę, no skład węgla i papy. Szczerze, bida aż piszczy, bida aż piszczy, jeżeli chodzi o dobór osobowy w tej drużynie, no ale niestety liczba kontuzji i w ogóle piłkarze, jacy są w tym klubie, to jest naprawdę dramat. Ja w ogóle mam w planach nagrać taki odcinek na, tema, na temat piłkarzy, jacy są w klubie i co ja o tym wszystkim sądzę, ale to może na tygodniu zrobię. Wrzucimy to do Tylko United. Onana dzisiaj nawet przyzwoicie, umówmy się, starał się, robił co naprawdę mógł. Myślę, że niewiele mógł zrobić lepiej, bo ta bramka była dosyć z takiej bliskiej odległości i tu mocno zawalili obrońcy, do których sobie przejdziemy. Onana jeszcze wybronił kilka takich fajnych sytuacji. Naprawdę dzisiaj dla mnie Dobry mecz Kameruńczyka. Świetnym podsumowaniem w ogóle pierwszej połowy było to, kiedy Onana był na połowie i próbował komuś podać i aż się wściekł, bo nie miał do kogo zagrać, był taki brak ruchu z przodu w Manchesterze United. To naprawdę świetnie podsumowało pierwszą połowę w wykonaniu Czerwonych Diabłów. Obrońcy, no jest, ta formacja jest po prostu tragiczna. Nie żeby inne były lepsze, ale ja nie rozumiem trochę tego wystawiania Casemiro w roli stopera. Ja myślałem, że to naprawdę jemu posłuży, ale od kilku spotkań on się dosłownie tam kompromituje. I sprawdziłem sobie tak z ciekawości, jak wygląda to w przypadku Scotta McTominaya. On według Transfermarkt zagrał dziewiętnaście meczów jako środkowy obrońca, licząc łącznie Manchester United i reprezentację Szkocji, więc uważam, że to by był dużo lepszy wybór. A Casemiro albo ława, albo do pomocy. On z Amrabatem na środku i jakby Mainoo przed nimi. Ja uważam, że to by wyglądało dużo lepiej, jakby McTominay grał dzisiaj na środku obrony, bo raz, że Casemiro no mocno zawalił bramkę, ale nie tylko on. Zaraz sobie przejdziemy do kolejnego winowajcy tutaj. No i McTominay z przodu. Dramat, dramat. Przy golu wszyscy obwinają Casemiro, no bo wiadomo, to jak on wychodził ze, z naszego pola karnego, no to była po prostu katastrofa. Poszła szybka strata, przerzut, no i jadą. Nie ma spalonego, no bo właśnie Brazylijczyk został, ale tam Wan-Bissaka w polu karnym, zachowanie w ogóle totalnie nie kontrolował, co się dzieje za nim, no i wyprzedza go. Trossard? Trossard chyba strzelił, no nie wiem, możliwe. Havertz asysta, Trossard bramka, tak. Więc to jakby współwina, dla mnie to jest współwina, bo Casemiro mógł, yy, przepraszam, Casemiro oczywiście mógł wyjść, natomiast zachowanie Arona, no to też po prostu jest skandaliczne i Wan-Bissaka jest ostatnio w takiej formie, on tak się daje objeżdżać, że to jest po prostu aż do niego niepodobne. Dramatycznie i no nie ma przyszłości po prostu dla takich zawodników w tej drużynie. Absolutnie nie ma przyszłości. Z takimi piłkarzami Manchester United nic nie osiągnie. O dziwo, Sofian Amrabat dzisiaj naprawdę zagrał solidnie. Zdarzały mu się takie błędy, bo to było bardzo mocno widoczne, że on gra dosyć tak fajnie, solidnie, naprawdę stara się, był praktycznie wszędzie, ale niektóre te jego podania, no to uff, naprawdę to takie mocne zapalniki były, ale ogólnie Amrabat dzisiaj naprawdę pokazał, że jest solidnym piłkarzem. No wiadomo, no to też nie jest piłkarz taki, jakiego my chcemy, ale dzisiaj nie ma się co czepiać. Amad Diallo. Moim zdaniem pomiędzy nim a Antonym jest po prostu przepaść. Jeżeli chodzi o kontrolę nad piłką, o dribbling, o czucie tego wszystkiego, Diallo przewyższa Brazylijczyka po prostu. Możecie się z tym nie zgodzić, możecie się ze mną kłócić, ale zdecydowanie jest to dużo lepszy piłkarz. Ja się dziwię, że on dostawał tak mało szans. On po prostu pokazał, że to on powinien być pierwszym wyborem ponad Brazylijczykiem, ponad Forsonem, ponad wszystkimi innymi, którzy są w tej drużynie w tej chwili.
Naprawdę bardzo mi szkoda tej sytuacji, w której on tam nadepnął na bodajże Parteya, nieważne na kogo, i się z, z, po prostu, no sam sprawił sobie kontuzję. Masakra. No jeszcze tylko tego nam potrzeba, żeby chłopak po długim urazie, który wszedł, naprawdę pokazał się z fajnej strony. Potem przesiedział kilka meczów, dostał wreszcie prawdziwą taką okazję. Znowu uraz. Ja jeszcze nie wiem, co się stało, czy to jest coś poważnego, mam nadzieję, że nie, oby nie. Højlund, totalny brak formy. To już nawet nie chodzi o to, że on nie otrzymuje podań i tak dalej. Wy zobaczcie, jak on się ustawia, jak on wychodzi do piłek. Nawet mając dobrą okazję, to się chłop pośliznął. Ja naprawdę postawiłbym w meczu chociażby z Newcastle czy z Brighton na Whitleya. Ja bym spróbował, niech sobie wejdzie chłopak od pierwszej minuty, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo no niestety no z Højlundem to po prostu zupełnie nie działa. To jest ciało obce w tej drużynie, ja to powtarzam już od wielu meczów, no ale tak po prostu jest. Przejdźmy sobie do te, tego takiego też highlightu tego meczu, czyli Alejandro, a, a, <laughs> Alejandro Garnacho. Super, szarpie, ciągnie, stara się jak nic, ale jeżeli jego ktoś nie pokieruje, to on po prostu skończy jako jeździec bez głowy, jako taki przeciętny skrzydłowy, jakich było wielu i jakich jeszcze wielu będzie. To, jakie on sytuację podejmuje, jak on źle schodzi, w złą stronę. Naprawdę ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, czy Erik ten Hag nie może go pokierować, czy już po prostu Garnacho jest niezmienialny w tej chwili, jeżeli chodzi o jego podejście do piłki nożnej, bo naprawdę to wygląda jak taka młoda, początkowa kopia Cristiano Ronaldo. Niestety z tymi najgorszymi cechami Ronaldo na początku, czyli samolubnością, podejmowaniem złą, złych decyzji, holowaniem piłki i próbą bycia taką gwiazdą na siłę. Tylko że Ronaldo potrafił być zmieniony, odmieniony w piłkarza zespołowego, który naprawdę stał się absolutną legendą całej piłki nożnej. Garnacho musi przejść podobną drogę. On może, on, znaczy ja jestem pewien, że on nie wejdzie po prostu na taki poziom jak Cristiano Ronaldo. Natomiast niech on będzie graczem zespołowym. Niech on myśli na tym boisku, niech on się rozgląda, a nie wali na pałę te dośrodkowania, albo strzały, albo po prostu dryblingi bezsensowne. Nie będę się tutaj znęcał nad nim, bo naprawdę takie skrzydła jak on i Diallo to mogą być po prostu niesamowitą siłą Manchesteru United, no ale nie w taki sposób, że Diallo nam znowu wypadnie, a Garnacho będzie po prostu pędził na złamanie karku i nic z tego nie będzie wynikało. Ogólnie mecz sam w sobie taki dosyć męczący, bo Arsenal naprawdę przyjął, stanął za taką podwójną gardą i na dobrą sprawę po bramce oczekiwali na to, co zrobi Manchester United, bo na początku zupełnie nie istnieliśmy. To się nie oszukujmy, jak Arsenal stanął wysoko w wysokim pressingu, to naprawdę my mieliśmy problemy, żeby cokolwiek zrobić. Do momentu gola absolutnie Arsenal wyglądał bardzo dobrze, no a potem oni po prostu czekali na to, co my zaproponujemy. My proponowaliśmy bardzo niewiele, bo nasz atak pozycyjny jest po prostu No nie ma tego ataku pozycyjnego. Nawet tu nie ma co opisywać, tego ataku pozycyjnego naprawdę nie ma. Randomowe dośrodkowania. Jedyne, co nam fajnie wychodziło momentami, to takie długie przerzuty, czy to Amrabata, czy Diallo. Naprawdę po tym te akcje się nakręcały. I widać, że Manchester United żyje głównie, jeżeli chodzi o szybki atak, bo takie powolne kreowanie akcji, jakieś znajdowanie wolnych przestrzeni, uliczek, ustawianie się między formacjami, to zupełnie nie funkcjonuje i widać, że Erik ten Hag po prostu nie nauczył piłkarzy ataku pozycyjnego, że on się skupiał na tym takim przejmowaniu piłki i jakby takim parciu mocnym, szybkim do przodu. Natomiast jeżeli chodzi o takie spokojne rozgrywanie i wejście na tego, zrobienie po prostu takiego, wiecie, takiego ze sportu walki, takiego dosiadu temu przeciwnikowi, po prostu tego Manchester United nie potrafi. Niestety, no jest to duże rozczarowanie z tego punktu widzenia, że naprawdę ten Arsenal był do zrobienia dzisiaj. Można było to zrobić, bo oni bardzo zachowawczo grali, a taka gra bardzo często wychodzi drużynom bokiem. Niestety, no jakość piłkarzy Manchester United, jakość taktyki, pomysłu na grę jest niewystarczający, żeby rywalizować z jedną z, nie wiem, czy z drugą, czy z najlepszą drużyną ligi w tej chwili, bo naprawdę Arsenal jest świetny i oni pomału dojrzewają i ja uważam, że oni będą tylko lepsi. Oni w tym sezonie nie przegrali z nikim z tej całej mitycznej wielkiej Big Six, której ja nie uznaję. Oni nie zaliczyli z tymi najlepszymi drużynami żadnej porażki. Niestety zesrali się metr przed kiblem i prawdopodobnie Manchester City będzie tutaj mistrzem, ale to będzie ciekawe, bo wszyscy pewnie piłkarze i kibice Arsenalu w meczu z City będą po prostu kibicami Tottenhamu. Taka oto jest właśnie piłka. Ja mecz, no niestety oglądałem w telewizji, bo po prostu byłem na wyjeździe, no i nie zdążyłbym zjawić się na Old Trafford, więc obejrzałem sobie w domu, ale już na mecz z Newcastle idę i tutaj będę miał dla was małą niespodziankę, jeżeli o to chodzi, ale zobaczycie po prostu w przyszłości. Ludzie na grupie będą to wiedzieli, więc jeżeli chcecie poznawać takie smaczki i zagłębić się w trochę taką szerszą dyskusję, to zapraszam na grupę. Ona jest podlinkowana zawsze w opisie każdego odcinka albo po prostu w opisie kanału, także serdecznie zapraszam na grupę prosto z Manchesteru. Tam też sobie możemy szerzej podyskutować o tym wszystkim. Zastanawiam się, o czym tak jeszcze miałem powiedzieć odnośnie tego meczu. Fajnie Old Trafford żyło, było to słychać nawet w telewizji. Naprawdę widać, że kibice chcieli, żebyśmy my pokonali ten Arsenal. Tak jak mówię, moje serce było mocno rozdarte z powodu tego, że ja absolutnie nie chcę Manchesteru City z kolejnym tytułem. To, wiecie, już nawet nie chodzi o te cztery tytuły z rzędu, bo to jak najbardziej to będzie osiągnięcie mega historyczne. To nie udało się nikomu w całej historii angielskiej piłki nożnej. To nie tylko Premier League. Po prostu od kiedy Liga angielska istnieje, pierwsza dywizja, nikt nie zrobił czterech tytułów z rzędu. No i szczerze, jeżeli nie zrobił tego Alex Ferguson z Manchester United, to Manchester City też na to nie zasługuje. Chociaż Pep Guardiola jest fantastycznym menadżerem, ale myślę, że rozumiecie dlaczego, bo Pep Guardiola dostał drużynę, która już była bardzo mocno w topie. On nie przejął drużyny takiej mocno, wiecie, zaniedbanej i tak dalej, tak jak to zrobił Fergie. No i ja po prostu, wiadomo, jako fan Manchester United bardzo bym tego nie chciał. Dla dobra też jakby samej piłki nożnej uważam, że jeżeli Arsenal by zdobył tytuł, to by pokazało, że jeżeli trener ma solidny pomysł, stara się coś zrobić, to naprawdę warto mu czasami zaufać. Bo Arteta był mocno krytykowany, jego wszyscy zwalniali, jego naprawdę kibice Arsenalu mieli totalnie dosyć, ale on nadal tam jest. I ja podejrzewam, że teraz absolutnie wszyscy stanęliby murem za Artetą i za jego projektem, za tym, co on zrobił, za tym, jak zaufał mu zarząd, jak wreszcie dostał poważne pieniądze, żeby się wzmocnić. Zjechałem tutaj trochę na Arsenal i na to wszystko, no ale wiecie, sam mecz w naszym odbiorze, no fajnie, my mieliśmy to posiadanie, my oddaliśmy nawet więcej strzałów niż Arsenal, ale co z tego, jak nasze w ogóle strzały w bramkę były totalnie niegroźne. A już najlepsza ta sytuacja Garnacho, gdzie on zmylił wszystkich obrońców, jechał po prostu sam, on mógł wejść w to pole karne dalej, mógł uderzyć, no to po prostu oddał strzał taki, że ja mam wrażenie, że chyba ja bym nawet strzelił lepiej, mimo że w piłkę grałem jakieś piętnaście lat temu ostatni raz, albo i jeszcze lepiej, to podejrzewam, że zajebałbym raz, że dużo mocniej i możliwe, że celnie, bo to było po prostu skandaliczne, co on zrobił. W lidze, no w lidze jest kiepsko z naszego punktu widzenia. Znaczy, no wiadomo, liga jest przegrana pod każdym względem, bo to, czy my wypadniemy z pucharów całkowicie, ja, tak jak mówię, wolę to niż granie w lidze konferencji. Jeszcze mamy szansę na Ligę Europy poprzez F A Cup. Marnie widzę te szanse, no ale wiecie, dopóki piłka w grze i tak dalej, to jest tylko jeden mecz, tam się może wszystko zdarzyć. Zwłaszcza, że Manchester United potrafi się naprawdę zmobilizować na te najlepsze drużyny i czasami to wygląda zaskakująco dobrze. Tak jak tutaj, mimo fatalnego składu, no bo umówmy się, jak się popatrzy na te nazwiska, to jest, to jest kaplica, to jest totalny średniak, co ja powtarzam od początku sezonu. Manchester United stał się naprawdę średniakiem, bo my jesteśmy za słabi, żeby poważnie rywalizować z tymi drużynami z tego top cztery. Naprawdę, my nie mamy mocy, ale nie potrafimy też klepać średniaków, czyli po prostu sami staliśmy się takim średniakiem, zostaliśmy wielkim klubem z nazwy, bo jeżeli chodzi o skład osobowy, oczywiście z tymi wszystkimi kontuzjami, to naprawdę jest bardzo źle. Jest po prostu skandalicznie. Dwa mecze do końca ligi, finał Pucharu Anglii, to jeszcze przed nami. W środę mecz z Newcastle, ostatni mecz u siebie w tym sezonie. Oczywiście ja będę na stadionie jak najbardziej. Tak jak mówię, będę miał dla was pewną niespodziankę. Zapraszam na grupę, bo ludzie z grupy będą wiedzieli, o co chodzi. A na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!